No, niestety doszło do nieszczęśliwego zdarzenia.
No właśnie, na szczęście nikomu nic się nie stało.
Na całe szczęście nikomu z mieszkańców, z pracowników, ani z ludzi, którzy przebywali w tym budynku lub w pobliżu, nic się nie stało. W porę zostali wszyscy ewakuowani i to jest istotne.
Mhm.
Natomiast zniszczenia są duże, sięgające kilkuset tysięcy złotych, bo to najwyższe piętro wymaga gruntownej modernizacji, generalnego remontu. W zasadzie muszą zostać tylko główne ściany, a tak trzeba będzie wszystko skuwać, rozbierać, sprzątać, od nowa robić instalację elektryczną, wszystkie pozostałe instalacje, podłogi, ściany, malowanie, wyposażenie, bo wyposażenie wszystko też spłonęło lub
Zwłaszcza, że czy to spłynęło kilka pomieszczeń, czy jakby ca- cała kondygnacja?
z racji tej, że przy pożarze, zwłaszcza w budynkach, w którym jest dużo tworzyw sztucznych, wygładzin, jest też ogromne zadymienie, to nawet jak coś się nie spaliło, to tak nasiąknęło dymem, że nie nadaje się do użytku.
Jasne.
Trzeba też pamiętać, że no, szybko zareagowały służby, w tym straż pożarna, no ale główny środek gaśniczy to woda. Ona powoduje to, że jednak przecieka też strop, no i pewnemu zniszczeniu uległy także pomieszczenia o piętro niżej i też pomieszczenia internatu.
Internatu.
I też tam pewne prace trzeba będzie, i prace remontowe, ale i prace z wymianą sprzętu, wyposażenia wykonać, a to też będą pewne koszty.
Mhm.
My w dniu pożaru już natychmiast ustaliliśmy miejsce tymczasowego pobytu dla dzieci i pracowników domu dziecka.
Mhm.
Zdecydowaliśmy się na umieszczenie ich w internacie w zespole w Raduryżu, w zespole naszych szkół, dlatego że tam do niedawna była siedziba tego domu dziecka. Pani dyrektor Kamińska szybko wygospodarowała trzy pomieszczenia na mieszkania i pomieszczenie biurowe dla kadry.
Mhm.
Wierzymy, że ten czas oczekiwania na powrót do głównej siedziby nie będzie długi, tym niemniej przez kilka miesięcy taki stan będzie trwał.
To na pewno.
Jednocześnie też zwróciliśmy się do firmy ubezpieczeniowej, by jak najszybciej zakończyła swoje prace, oględziny, spisanie protokołów, wykonanie tych wszystkich czynności, które
Mhm. Żeby móc jak najszybciej finansowanie uruchomić, prawda?
tak, które w takiej sytuacji muszą inspektorzy.
No tak, tak realnie pana zdaniem, kiedy tam ten remont może mógłby się rozpocząć?
Ja myślę, że no, po nowym roku. Najwcześniej to wydaje mi się, że od lutego gdzieś powinny prace już remontowe ruszyć, bowiem też natychmiast pan dyrektor wynajął Fachowca z zakresu budownictwa, który przeprowadza inwentaryzację aktualnego stanu, ale i robi przedmiar na niezbędne roboty budowlane, w tym także wycenę, bowiem w takiej nadzwyczajnej sytuacji my będziemy mogli zlecić wykonanie robót z wolnej ręki, tym niemniej musimy mieć wykonany przedmiar i wykonaną wycenę.
Jasne. Czy oby jak najszybciej dzieciaczki mogły wrócić do...
Tak, no i w tym roku jeszcze te prace pan inspektor zobowiązał, wynajęty już przez pana dyrektora zobowiązał się wykonać. Oczywiście trwały też, jeszcze będą trwały postępowania służb, policji, straży, być może także prokuratury z racji wysokości szkód, jakie w wyniku pożaru powstały.
Mhm. Wiadomo już, co, co do, wiadomo już, co było przyczyną?
Co do przyczyn. My opieramy się na informacjach ze służb. Na dzisiaj przekazano nam, że trudno będzie dojść do ustalenia przyczyn, dlatego że w pomieszczeniach, w których ten pożar się rozpoczął, wszystko w zasadzie doszczętnie się wypaliło, spaliło.
Oszczędność płonie.
Ewentualnie jakieś przypuszczenia biegli z tych dziedzin będą mogli określić.
Czyli jednym słowem, te, jak wspomniał Pan, że te koszty to kilkaset tysięcy złotych, no to te pieniądze w przyszłorocznym budżecie muszą się znaleźć.
Tak, tak, jesteśmy tego świadomi. Na całe szczęście w projekcie nowego budżetu mamy rezerwy, rezerwę remontową, rezerwę ogólną, rezerwę inwestycyjną, a więc będzie z czego te środki zdjąć i przeznaczyć na prace remontowe.
Czyli z jednym słowem możemy uspokoić wszystkich widzów, że z finansowaniem nie będzie kłopotu.
Z finansowaniem nie będzie jakichkolwiek problemów. My nawet od razu po pożarze na kolejnego dnia na zarządzie powiatu przyznaliśmy dla Domu Dziecka sto tysięcy złotych na takie bieżące zakupy, bo większość także ubrań, nawet podręczników szkolnych, wyposażenia uległo spaleniu.
No chociażby.
<clears throat> Więc można powiedzieć, że mieszkańcy Domu Dziecka przenieśli się do Radoryża z tym, co mieli na sobie, lub jak byli w szkole, no to z tym, co mieli z sobą w plecaku.
Jasne. W plecaku po prostu.
Tak.